Witam, Mateusz, R C Maniacy Poznań. Słuchajcie, radość ogromna. <laughs> Na dworze mokro, także odwołałem wczoraj spotkanie. Kolega Jarek na szybko uratował, słuchajcie, sytuację. Jesteśmy na Starołęce, Crazy Cart Drift Poznań. Tutaj są takie e, małe, śmieszne samochodziki. Ja wam powiem, że tego jeszcze nie widziałem. Wrzucę e, tutaj link do tego. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje w środku. Oczywiście wszyscy maseczki mamy. Dobra, ja nie będę zakładał, bo nie będzie słychać mojego głosu. Dzięki tutaj właścicielowi. Słuchajcie, śmigamy sobie. <laughs> Śmigamy sobie tutaj. Tor jest fantastyczny. Mały, ale jest fajnie. <laughs> Jest tutaj ten. Dzięki, panie Jarku. Dziękujemy
Nie wiem za co, ale dobra, niech będzie.
za tutaj miejsce. O, tutaj Łukasz robi serwis. Tetetka wymiękła.
Jest za słabo skręcone przed wyjazdem i wyszło.
Ja bym ci coś powiedział, ale nie mogę przed kamerą. <laughs> W nocy grzebałeś, nie? Wczoraj.
A jak?
No.
I to jeszcze bez dopingu.
Tak. Bez dopingu. No, ja swoje zabawki też zabrałem. Oczywiście teraz nie będę śmigał. Kolega ma. To już prezentowaliśmy ostatnio.
Tak, no i...
No tak, tak wiem.
Po testach.
Po testach już, ale nie, nie, nie.
Nie, będzie jeździło, tylko wiesz co, szkoda mi budy, widzisz już?
Aha, no bo to jest ta buda One Bell.
Ale no, wziąłem ją...
Wiesz, co to jest ta buda One Bell? Jeden dzwon. <laughs>
E, chciałem ją sprawdzić, bo wczoraj to jeszcze Łukasz mi pomagał, także... No i działa, jeździ, nie? Wszystko okej.
Słuchaj, jak chcesz, to sobie możesz założyć tą moją H P I. Nie ma problemu, jak będą...
Też mam, też mam taką.
No, a ona jest fajna, bo jest taka gumowa.
Dobra.
Także słuchajcie, tak sobie coś śmigamy. Kolega też ma tu pokitrane zabawki.
Takie fajne zdjęcia.
Nie wiem, jak u was Mikołajki były, u mnie był. <laughs> Ale już rzucałem na grupę. No nie, słuchajcie, trzeba sobie pojeździć. O, tutaj jeździ się takimi tymi. Ja nie będę tam wchodził na tor teraz. Takimi kartami.
Można do Biedry podejść, bo ja pisałem, czy mają jakieś takie prywatne
Nie, tylko.
O, dziękujemy tobie, że ten, że nas tutaj wpuściłeś dzisiaj rano.
Nie ma sprawy.
<laughs>
Ja widzę tylko, że muszę jedno patent zrobić podkładką metalową, a nie taką plastikową, wiesz?
To słuchajcie, do zobaczyska. <laughs>
No ale jak na razie jeździło, nie?
Do zobaczyska na D G C, słuchajcie, w niedzielę. Tam nieważne jaka będzie pogoda. Będziemy śmigali, opalali.
Karoseria to
Ostatnie D G C w tym roku.
są całe moje flaki z poprzedniego modelu. I też jest nowa szczotka.
Zrobimy jakąś wigilię, ale to myślę dla wszystkich modeli.
Bo całkiem
Oby pogoda dopisała.
O!
Naprawdę fajnie się tu lata. Jest ślisko, ale to no trzeba się uczyć.
To nie mam, drugi Tutaj
Hej, trzymajcie się.